To jest nasz motel na kolejną noc. Udało nam się znaleźć to miejsce za sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, także mega fajna cena, z zewnątrz to wygląda dobrze. No zobaczymy, jak w środku. A poza tym te amerykańskie miasteczka małe są cudowne. Motel z bardzo dużym potencjałem. W środku jest naprawdę fajnie, ale jest jeden minus. Raczej nie zmieniają tam pościeli i nie przykładają w ogóle uwagi do sprzątania. Patrzcie, cztery pasy pośrodku niczego. A u nas? I jesteśmy w Sacramento. Podobno Sacramento to miasto, w którym przypada największa ilość drzew na jednego mieszkańca na świecie. Kulinarna stolica Kalifornii. A my teraz jesteśmy na Sacramento Waterfront i idziemy wzdłuż nabrzeża rzeki Sacramento. Proszę bardzo, statek parowy. Delta King Hotel. Czyżby to był hotel? Pewnie tak. Trochę historii nabrzeża. Hotel lobby. A tutaj możemy iść do restauracji. Ale czad, jesteśmy w środku. No, jest fajnie tutaj. Wejście na górny pokład, ale zamknięte jeszcze. Także jest czad. Wiola też nagrywa, kręci swój film. I takie klimaty nam się bardzo podobają. A parę metrów od portu jest kolej. Zabytkowa kolej Southern Pacific. Sacramento Southern. A tutaj mamy parowóz Santa Fe. Proszę bardzo. Jesteśmy na historycznej stacji Sacramento. Pociąg sobie jedzie, lokomotywa z przodu. A tu już mamy lokomotywę na diesel.
Historyczne wagony. Jest czad. Tutaj też jest Muzeum Kolejnictwa. Bardzo fajne lokomotywy i wagony się tam znajdują sprzed ponad stu lat. Ale skoro możemy zobaczyć co nieco tutaj, to tam już nie będziemy iść. Absolutnie piękna, historyczna część miasta Sacramento. A tutaj darmowe toalety, jakby ktoś chciał. Wejdziemy do środka. Proszę bardzo, jakie luksusy. Patrzcie, jaki kawał historii. Ja nie wiem, co to jest za urządzenie, ale musi to już być pewnie za sto lat, jak nie więcej. Patrzcie na te pajęczyny. Jest historia. Union Pacific, patrzcie. Co za historia. Zobaczcie, ale czad. Tutaj można wejść, zobaczyć. Tam lokomotywa gdzieś nam odjeżdża. Sacramento Southern. Super czad. No i patrzcie, ja tutaj sobie normalnie chodzę. Jakie historyczne miejsce. Patrzcie w ogóle, co tu jest. Tutaj wysiadali ludzie. Proszę bardzo, wozy z towarami. Niesamowity kawał historii amerykańskiej. I zobaczcie, tutaj się wychodziło z pociągu. Można było wejść do restauracji The Silver Palace Restaurant. Albo czekając na pociąg. A kolacja kosztowała siedemdziesiąt pięć centów. Patrzcie, jak inflacja się pogłębiła od tamtych lat. Z końca lat osiemdziesiąt, y, tysiąc osiemset. I tutaj jest ta restauracja, ale jeszcze jest zamknięta. Historyczne miejsce. Patrzcie na te lokomotywy. Tutaj jest jeszcze zamknięte, ale pokażę wam przez okno. To była poczekalnia tutaj. Tam się kupowało bilety na pociąg. Eldorado. Ale patrzcie na to teraz. Czy uda mi się wejść do środka? A, tu jest zabezpieczenie, żeby ludzie nie wchodzili. Szkoda. Tutaj do lokomotywy też zamknięte.
Co to musiało być, jak wybudowano pierwszą linię łączącą wschodnie wybrzeże z zachodnim? Jak nie musieli już podróżować tymi wozami przez terytoria Indian. To przecież te wozy, te wozy się psuły. Ludzie umierali. My idziemy dalej, spójrzcie na te historyczne zabudowania. Jeszcze z dziewiętnastego wieku, lata tysiąc osiemset. Tam jest Sacramento History Museum, ale przecież mamy kawał historii tutaj, nie musimy wchodzić do środka. Jest klimat westernowy. A tu jest właśnie Muzeum Kolejnictwa. Kalifornijskie Muzeum Kolejnictwa. Wstęp był chyba dwanaście dolarów, jak sprawdzałem na, sto-, na stronie internetowej. Tutaj możecie kupić cukierasy z Sacramento. Mniam, mniam, sam cukier. Pioneer Square. Proszę bardzo, tutaj można było sobie siedzieć przy tej beczce i pić jakąś fajną whisky. I jeszcze więcej historii. Salon ostatniej szansy. Później nie wiadomo, za ile kilometrów będzie. No to wchodzimy. No to obowiązkowo pamiątki z Sacramento.
You was that good a shot. You sure you ain't using one of them uh, aiming uh, laser guided shooting contraptions?
<laughs> Wrzucacie pieniążki i strzelacie. Patrzcie, w jakim wypasionym sklepie z pamiątkami jesteśmy.
I saw a video after that. It was Lorenz did one, it was a yellow pot, and he took a feather and a chopstick, and he went, and the feather burned right into the fire.
Ten sklep jest skupiony na sztukę, na rzemiosło indiańskie.
I wish I knew. But yeah, that's how they do it, I guess. Yeah, he, he just laid it down and used that chopstick to lay it flat. That's so beautiful. Beautiful.
A to jest centrum Sacramento.
Jak się przechodzi przez pasy, to na jednych pasach sygnalizacja, jak możecie przejść, macie zielone, to słychać taki dźwięk kukułki, a na innych światłach ćwierkanie. Teraz jesteśmy w California State Capitol Park. Tam jest Capitol przed nami. No bo to jest Sacramento, to jest stolica Kalifornii, więc tam sobie obradują. Tutaj monument ku czci żołnierzom amerykańskim. Bardzo zielone, przyjemne miasto, nie ma takich wzniesień jak w San Francisco. Jest fajna pogoda. Również nie tak jak w San Francisco o poranku, czy w Los Angeles o poranku, czy w ogóle na całym tym wybrzeżu kalifornijskim, gdzie słońce dopiero przychodzi gdzieś tam w późniejszych godzinach. Tutaj jest piękne słońce od rana. No, to przyszliśmy trochę odpocząć. Wiola wzięła kawę mrożoną, ja piwo meksykańskie. I siedzimy sobie, obserwujemy sobie życie w starym mieście Sacramento. Fajnie, że te bary tutaj zrobione są w takim westernowym stylu. Kupiłem pocztówkę z jeźdźcem. Pocztówkę, która przedstawia historię Stanów Zjednoczonych tak naprawdę. Można powiedzieć, że ten jeździec to był kiedyś listonosz. Więc w połowie dziewiętnastego wieku, w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt do sześćdziesiąt jeden, funkcjonowało coś takiego jak Pony Express. A to polegało na tym, że byli jeźdźcy i wozili przesyłki z, ze środkowych Stanów w Saint Louis e, nad rzeką Mississippi aż e, na zachodnie wybrzeże, między innymi do e, Sacramento. I odległość między Saint Louis a Sacramento to jest około trzy tysiące kilometrów. I po drodze między Saint Louis a Sacramento było sto dziewięćdziesiąt takich mm, punktów e, zmiany tych jeźdźców. Ci, każdy jeździec robił mniej więcej dwadzieścia pięć trzydzieści kilometrów, zanim przekazywał tą przesyłkę kolejnemu jeźdźcowi, który pokonywał mniej więcej tyle samo kilometrów. I w sumie ta poczta Pony Express działała przez kilkanaście miesięcy. Później wybudowano kolej z Saint Louis do Sacramento. No i historia Pony Express się skończyła.
Czas kończyć odcinek z Sacramento. Zaraz zostanie za nami. Było bardzo przyjemnie, bardzo przyjemne miasto. E, szczególnie ta starówka przy brzegu rzeki Sacramento. Czy jeszcze kiedyś tutaj wrócimy? Nie wiem. Mam nadzieję. Teraz jedziemy nad jezioro Tahoe w Sierra Nevada. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Jeśli nie oglądałeś poprzednich odcinków, to również je zobacz. Tam też pokazywałem bardzo przyjemne, piękne miejsca. Zostaw kciuk w górę, zasubskrybuj. Dzięki, cześć. A jeszcze pomyślałem, że pokażę Wam, co kupiliśmy sobie do Tahoe Lake i w ogóle na kolejną e, część podróży po parkach narodowych. Piwko. E, zapłaciliśmy za ten dwunastopak e, osiemdziesiąt złotych. Do tego jedzonko za dziewięć dolarów i pudełko owoców za pięć dolarów, maliny, jeżyny, jagody, truskawki.